Jesteśmy właśnie na P G A dwa tysiące czternaście. E, no i jest bity rekord Guinnessa w grze, e, znaczy w, w najdłuższym graniu w grę komputerową, w grze Sniper trzy e, Elite Africa.
Tak, tak. W grę. Generalnie gra w grę. Tak.
Generalnie w gra w grę. Dokładnie. Jak, e, jak się pan nazywa, możemy powiedzieć?
Możemy Hubert Blake, pseudonim Gordon.
Dobrze. I teraz ja mam takie pytanie o szczegóły, że tak powiem, o specyfikę tego całego wyzwania.
Dobra, śmiało, wal, wal.
W tej chwili rekord wynosi...
sto trzydzieści pięć godzin, piętnaście minut i dziesięć sekund.
Dobrze. I teraz jakie są, że tak powiem, warunki yy, tego rekordu? Co, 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 czego, co można robić, czego nie można robić? Jak to wygląda? Jakbyś mógł odpowiedzieć nam.
No, e, podstawowa zasada jest taka, że ma dziesięć minut przerwy po każdej godzinie.
Aha.
Co niektórzy mówią, że to jest duże ułatwienie, ale e, ostatnimi czasy, e, jak Guinness e, e, nie wprowadził, bo to jest rzecz nowa, że jest te dziesięć minut przerwy. Wcześniej nie było tej przerwy, no to jakiś gościu po prostu zszedł, E, bijąc ten rekord, e, stąd, stąd ta dziesięciominutowa przerwa. Mm,
Czyli może się wypróżniać, może wydalać.
no siłą rzeczy nie ma pampersów, nie ma, nie ma pampersów.
Nie ma. Czyli mu, czyli idzie do... Ale to jest jakoś na czas, że on biegnie w tym momencie w te dziesięć minut, żeby zdążyć.
E, no, ma dziesięć minut, a Guinnessa nie interesuje to, co on będzie robił. Czy on będzie leciał, czy on będzie biegł, czy on będzie e, siedział na kiblu, czy kibel przyjedzie tutaj.
Ewentualnie, a na przykład braliście pomysł pod uwagę, że cewnik zamontować mu, czy coś takiego.
Nie, nie, z racji tego, że jest te dziesięć minut przerwy. Cewnik niepotrzebny, kaczuszki żadnej też tam nie ma, e, nie siedzi też na tojtoju.
Rozumiem. A w tych dziesięciu minutach, czy on coś je, on coś pije, czy może pić w trakcie grania?
E,
Jak to wygląda? Czy może coś dogryzać w trakcie grania?
może pić, może pić w trakcie, może dogryzać, może pić. E, myśleliśmy nad takim hełmem tutaj, wiecie, z takimi dwoma browarami, tak.
A, z piwami, no, no.
E, ale no, piwo trochę zamula, więc z tego zrezygnowaliśmy. E, w każdym razie e, te przerwy się też mogą kumulować. Więc jeżeli gra przez trzy godziny, to ma trzydzieści minut przerwy.
Mhm.
No i wtedy może sobie spokojnie się wypróżnić, spokojnie sobie zjeść, znowu się wypróżnić i zajarać fajkę.
Ale spać nie może. Znaczy chyba, że będzie spał dwie minuty na przykład, czy, czy tylko dziesięć w ciągu.
Tak, no spać może, ale no wszystko w pewnych ograniczeniach czasowych.
Okej, czyli generalnie nie jest tak źle. Gorzej by było, jakby nie było tych dziesięciominutowych przerw.
No nie, no to wtedy byłoby zdecydowanie gorzej.
Tak.
<laughs> Wtedy musiały mieć i pampersa, i kaczuchę, e, i
I tutaj jakaś służba powinna być ratownicza w pogotowiu ewentualnie.
e, służba ratownicza jest, e, za sceną jest dwóch ratowników medycznych, do tego jeszcze lekarz trzy razy dziennie przychodzi.
Defibrylator. Aha, czyli bezpieczeństwo, bezpieczeństwo tutaj na samej górze stawiacie, rozumiem.
Tak, no powiedzmy sobie, że e, cała impreza jest e, no, taka mocno hardkorowa, hardkorowo gamingowa, no ale jednak te względy bezpieczeństwa no, muszą być.
Dobrze, no to dziękuję tobie bardzo. Znamy wszystkie szczegóły już na temat rekordu Guinnessa. No i będzie pobity czy nie?
No ja mam nadzieję, że będzie.
Ja, ja również mam nadzieję. Także dziękuję serdecznie.
Dzięki.
Do usłyszenia. Oglądajcie, szukajcie, jaki będzie wynik, tak?
Do zobaczenia.
Potem po P G A.
Tak jest.
Na razie.